Nie, bo...
Już jesteśmy w grze.
Czyli co, Q pakować, czy jak?
Tak, pakuj sobie na nim Q.
Tak.
First time.
Pakuj kunie.
Q, Q, Q.
Tak. K, K, K.
Dobra, nie pomagamy junglerowi bez rudy. Jak to wygląda? Spoko.
Te dwa skiny na bocie.
Czerwony.
Nie, nice.
O kurde.
Wow.
A topi dżungla nowy.
Dobra, zamknij się.
Ej, ten Zilean się coś ledwo co zmienił. Może jest taki bardziej rudy.
<laughs> On jest rudy.
<laughs>
Nie jest rudy. Wy się nie znacie.
Jest jasno-brązowy przecież, ej no. Bez obrazy.
No właśnie, Dalton.
Ja tu ciekawe, ona tańczy.
Sosna Zero Gang. Bo mnie wyzywałeś.
Tym tyryrym, tym tym tyrym, tym tyryrym.
Sosna. Patrz, z buta wjeżdżam.
Ej, co ty robisz? Dobra, ja sobie poskaczę.
Sosna. Z buta wjeżdżam.
Kurde no.
Popatrzcie się na LeBlanc, no popatrz.
No patrz, z buta wjeżdżam.
Nie no, to cię bawimy troszkę. Z buta, <laughs> no wiem. Z buta wjeżdżam.
Fajnie tańczysz, nie?
Dance, dance, dance.
No a ty zużywaj sawanę na toku. <laughs>
Ej, Zilean, fajne itemy kupiłeś.
Ja nie mam manny, debilu.
Co?
Zilean, fajne itemy kupiłeś.
No, epickie.
A wiesz co jest <laughs> To ciesz.
Ty zawsze to kupujesz, ty zawsze to kupujesz.
Tak?
No.
To bij! Ochman! Nie, co za debil.
Zaraz patrz, nie będzie mieć na kół.
<laughs>
<laughs>
No
Smiteless GG.
Smiteless? Smiteless.
Ej, Ochman, bo on ciebie bije.
To dobrze.
właśnie widzę. <laughs> Ja tam mam 5 potów.
Ja bym się cieszył.
Jolo.
Dobra. I co? Mówiłem, że mam needle, a nie jakiś.
A, mówiłem, że Yasuo.
Lisi na saporcie.
Ej, idę na topa. Fajtuj się.
Ty, ej, co ty, ej.
No mówię, fajtuj się.
Dawaj cały czas bombki na nich.
Ej, on tu stoi.
Co? Nie słyszałem cię.
Bomb.
O, dobra, on już flashnął.
Dawaj na nich bombki.
Bomby.
No.
On tu jest, on tu przyszedł, stary.
Dawaj go.
Ta nidelka pewnie oglądała mój film Master of Needle.
No.
To jest 100%. Już dostała 1/3 HP i zeszła.
Stary, no, tak, tak.
Coś... Nie dodajcie, proszę was tam, nie dodajcie.
Mogłeś się bardziej bić.
Co on zrobił? Powiedz, że się wbił.
No nie, bo mu 5 HP zostało i...
Postaw wardę.
First blood.
Tam, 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 tam. Jest first blood. Tam, tam. Lubię mieć first blood. A wy?
Ej, nie dajwuj go. No dobrze.
Ziot.
Nie wiem, co on odwalił, nie? W ogóle szedł poziomowy gniazd.
Pewnie jeszcze z F ciebie wjechał. Chodź, zobaczymy od nich blue. Czy jest? Dobra, to tam idę
Nie dam ci.
Sam sobie wezmę.
<clears throat>
Idziemy... Nie, idź na dżunglę, bo coś do tyłu z levelem.
Reda zrobię.
Ale coś do tyłu z levelem.
No dobra, uspokój się.
Ale coś do tyłu z levelem. Widział już ktoś Udyra? Czy on robi tą taktykę, że wbija najwięcej levela i potem gankuje?
Nie wiem.
On jest Afryk.
Nie.
Ej, w ogóle ten...
Ja wam mówię.
Nie, ten Yasuo ma drugi level.
Bo był blue zrobiony.
Przekozak z niego.
Co ma zrobione? Co ma Yasuo?
On ma drugi level.
No, jest.
<laughs> Jeszcze padnę.
Ty padniesz? Udyr.
A ja padnę! LOL! Jak sfailowałem!
Jesteś nobem. On miał drugi level.
Nie wierzę. O stary, co to było?
Nie wchodź tu do krzaków.
Będę.
No ale jakby tak...
No to trzeba było mówić, że przychodzisz, a nie.
Przecież stoi tu już 2 minuty.
No.
O, takie bombki. Dobra.
Dobry jungler, zero gank.
Byłem na bocie, ale oni puszowali, byłem na topie i zabił.
No dobra, przyjdź. Nie wiem, co na nią składać. Zonie? Nie.
Nie no, co?
Zonie.
Maskę, maskę.
Maskę.
To Deadfire Graspa se złóż. Tyle ci powiem.
Ej, przyjdź tu od boku.
<laughs> Napisałem. Niech się chłopak nie cieszy.
No i jaki psy.
Ty dasz radę go. Dobrze, jest twój.
Ej, dobra, ona cofa.
Dobrze. Dawaj te bombki. Wbijam się tam.
Ej, serio?
Nie.
Nie daj wuj. Jesteście? Spuszujcie to trochę.
Dawaj, wbij się na niego. Dobrze.
Dawajcie go. I sfleszował.
Mogłeś go...
Jaki nob.
<clears throat> Ej. O, w czas ten Udyr przyszedł, nie?
On dopiero czwarty level wbił.
No. Co on na awku był?
Ej, chodź tutaj, Magic.
Co tam jest?
No dobra.
Ej, Ej, ona chyba do ciebie idzie?
No chyba nie.
Ej, chodź Zilean. Pomożesz mi Blumu zabrać.
<clears throat>
Bo teraz wstało.
A jak coś, to mam SL, no nie?
Pompki ciśnij.
Ja sobie wezmę to blue.
Nie!
Tak.
<laughs> Ale oj, <laughs> nie wierzę w niego.
Ej.
Ej, uwaga. Udyr idzie na mida.
Mhm.
Sosna, jestem w pogotowiu.
Dobrze.
Dobra, ja się cofnę, bo mam golda.
Jak coś, tu biegnij w tą stronę.
Kaj. No dobra.
No tu, do mnie.
Tam jest Udyr, przy wieży.
Dobra, nad bota idę.
Czekaj, poczekaj, ja idę.
Ej, chodź tu, chodź tu, tu będzie Udyr.
On teraz tu zwardował.
Chodź tu, ej, chodź tu, tu będzie Udyr.
Nie, nie tędy, tędy.
Dawaj, dawaj.
Tędy idź.
Czekaj, ktoś tu...
Stój tu, stój tu, stój tu, patrz.
A wy mi nawet dzi nie powiedzieliście.
Ej, tu jest Udyr.
Dawajcie na górę, do Udyra.
Ale nas spuszczowali. Lisin idzie. Chodźcie tam wszyscy.
Ja się boję tu wejść.
Wchodź! Caitlyn.
Zrąbałem.
Ej, ultuj mnie, Paweł.
Co wy tam robicie?
Aha.
Idę.
Dawajcie, dawajcie tutaj, dawajcie.
Dawajcie tego Udyra.
To było słabo.
To było dobre.
Wow.
Ile nas było?
Yasuo ma wreszcie, kurde, szósty level.
Nie, nie wiem, z czego ty się cieszysz.
Czas.
Magic, jak ty zginąłeś?
No...
Przecież on cię sultował z Zilean.
No właśnie mnie nie sultował.
Kogo?
Konsultowałem cię.
Przecież...
To by to zadziałało, wiesz?
No, klikałem.
To chyba kogoś innego kliknąłeś.
<laughs> Kliknął.
No, na ciebie klikałem.
Myszką, ale nie naciskał na klawisz.
Tak, tak.
No właśnie, idź mi na tego topa. Szybko.
Wy mi powiedzcie, co na niego składać.
On jest easy, nie? <coughs> Stary,
Pod AP się rób, dobra. Rób się, Paweł, normalnie pod AP.
jego zrobisz raz, dwa. No, G.
G? Jakie G?
Sosna, chcesz blue? Nie chcesz.
No, ej serio, to jest dla mnie...
Ja chcę blue. <laughs>
Jesteś gównem.
Dojdź.
Ej, ubij go jeszcze trochę.
Tam, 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 tam.
No szybko, bo dednę zaraz. No! Jezus Maria. Super, i teraz się muszę cofnąć.
A ubiję to, ubiję to, ubiję.
Dzięki, David.
Ubiłem.
Ej, dobra, ryzykuję.
Nie rób, on przy dużo bije.
No to żeś zaryzykował.
<laughs> Serio.
O, ładnie.
I tak się musiałem cofnąć.
Stary.
Dobra, bomba.
Stary, ty jesteś przed.
Zilean znowu KS-uje.
Nie, ja bym go nie zabił, dobrze.
No Sosna, ty tam pół godziny, stary, biłeś tego blue.
A z bombki czy z podstawowej?
To twoja wina.
No właśnie.
Ej, zabijesz go.
No już.
Uważaj, żeby ci nie puścił tego huraganu.
Ej. Sam w to weszłem. Ale porażka.
Ej, idę, idę, idę. Ty idź tu.
Też idę.
Okej. No tam jest.
Ej, on idzie na egzekucję. Jaki szalony.
Ja...
No.
Czekajcie.
Nie ma co, nie mam kapi, nie doszedłem.
Dajwujemy.
Ej!
No.
Spuszuj ją, ja ją odepchnę.
No to już ja dednę.
Bo jej ubij HP.
Sorry.
Ja te asysty nie załapałem, ale ok.
Ej, tu jest Udyr.
Widzę. To mam tam iść?
No.
<laughs> Ej, ładnie dobijesz.
Tak mi.
Bij go. Dobra, nie.
Puszuj, pusz.
No, to se dasz. Dobra.
Hard wash.
Cały czas im bombki dawaj.
Dobra. Ile jest? 10-3. Ej, skąd ja mam tyle killi?
Jak go zdejmował?
No i pada.
Na, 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 na.
Co na tym bocie się dzieje?
Nudy.
Słabi są?
Tak.
Tak serio pytam.
O.
Yasuo 1-4, Nidel 1-3 Boski.
Ej, nie, ty idź na linię.
<laughs> Okej.
No gdzieś nie wiem.
Ale nie, nie puszuj go. Niech on będzie gdzieś tu.
Czekaj.
Fuck.
Dawaj.
Dobrze.
Co?
Pomocy, daj mi przyspieszenie.
Red mnie zabił.
Przyspieszenie. Dobra, uciekam.
On cię zabił.
No bo Red, tak?
Trololo. No dobra, no.
Dobra. O, dobrze, Zilean. Ej, odsuń się, Zilean, odsuń się, żeby cię Lee Sin nie walnął.
Chodź tak.
Dobra.
<clears throat> No to masz. Masz ci babo pomarańczy.
Ale dobra, lepiej, żeby support zginął niż ADKR.
No, no, nic się nie stało.
No właśnie.
A ile ma Paweł?
Co?
Aj, dopiero to był pierwszy twój dead, to dobra. Czyli z Zileanem umiesz lecieć.
13 minuta.
Idę tam na mida. Bo nudno trochę.
Ej.
Widziałeś to?
No. Ej, dawaj, dawaj.
Co?
Lee Sin tu jest Lee Sin.
Wiem, chodź.
Mam lagi. Dawaj Udyra, dawaj go.
Ej, ale tu są wszyscy.
Dawaj tam.
Biegnę do was. <clears throat> Biegnę na Udyra.
Jezu.
Dawaj Zilean, ciśnij.
Tu jest jeszcze Lee Sin.
Tak się to robi.
Asysta.
G to double. No idź mi stąd, Zilean, zaś łazisz mi na mida.
Dobrze.
Będę.
Ten to ma zawsze po teamfightie mi musi wejść na mida.
Już.
Mhm.
To powrócę do bazy.
Idę na topa.
Dobra.
LeBlanc fajnie ten rzut zleciał.
Ej, zostaw na topa, może go zgarniemy.
Co? Mówisz do mnie?
Aram, ciam, ciam, aram,
Chodź na topa.
Czemu?
ciam, ciam. No. Ja już idę na dzik.
Czemu dał tu w tamtą stronę?
Teraz to nie ma na mnie mocnych. <coughs> Stary. Tylko zabijesz luz. Oj, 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 oj.
No to z nim zabijesz.
Myślałem, że go zabijesz. Udziel.
Ej, zabijecie wszystkich. Serio, to nie... Nie, to nie słowo ma takiego farta, że to jest szok.
Okej, zostań tutaj i na tą Caitlyn jakby co.
Ładny damage.
LOL! Och man, rób coś. Dobrze, dwóch zabijesz, dwóch zabijesz, no czemu uciekasz? Stun, dobry.
No!
Dobrze, aż mi chłopie zlagowało. No.
Dawaj.
Ej, no serio, laga poczułem.
<laughs>
Susno, czemu ty nie przyszedłeś od razu, jak mówiłem, że chodź na topa?
Bo mówiłem, sobie śpiewałem, znaczy się, że...
Ja cię nie słyszę.
<laughs> Dobra, to było dobre, dzięki za chwilę.
Ultuj mnie! To fajnie.
Fajne ulti.
Siebie sultowałeś!
Ja.
A wiesz, że Paweł to musisz na kogoś kliknąć?
<laughs>
Wiesz?
Co, ej, co ty?
Co za... Nie.
Czemu stałeś?
Właśnie nie wiem.
Nie wiem.
Powiesz, że miałeś laga?
No tak jak.
Tak jak...
<laughs> A ma zawsze tak jakby laga.
Ej, ale mnie brzuch boli.
<laughs> Chodź, Veggie.
Nie, no i stary znowu uciekniesz. Tak jak zawsze. Ej, Nidel.
Dawajcie na nią.
Ej no. Ja idę na Yasuo, nie wiem jakby.
Też na niego idę.
I Dzidą dostałem.
Idzie za wami Nidal.
No to weź ją.
Nie.
A! Dwóch to mam na głowie.
Idę, idę.
Lecimy.
Uciekaj. Albo dobra, zabijesz.
Uciekaj. Dwóch też mnie goni.
A jednego zabiłem.
Ej, jeszcze Yasuo do ciebie idzie. Jezus Maria.
Ale zabiłeś!
Ej, 500 z dzidy.
Widziałem to, widziałem, to było dobre. Ej, tam masz nidalkę jeszcze.
Really?
<laughs>
Uwaga, Dzidą może rzucać.
Ej, kryj się za minionami, bo zaraz stary zbierzesz.
No właśnie, zamieniony. O. Nie zabijesz.
Nie, nie. Nie, <laughs> serio.
Ja to specjalnie czekałem.
A teraz to byś zebrał.
No właśnie.
Jaki fart.
Kup się.
A ta zonia jest dziwna. Bo ja to dopiero uczyłem, jakby to we mnie miało trafić.
Mhm.
Nie? Bo to przeze mnie tak przeleciało. Dobra.
Ej, oni mogą blue nasze kraść.
Lecę na mida. Co mogą?
To idź zobaczyć.
To daj mi blue.
Nie uciekajmy stąd.
LOL!
O, obiegnę. Chodź tu do mnie.
Ej, jak ty zbierasz tym... Nie, co ty na nią kupujesz?
Ej, idziecie tu wszyscy.
No idziemy. A znowu dedasz.
No, czekaj, bo mam Yasuo na głowie.
Widziałeś, co on zrobił?
Tak, widziałem właśnie.
Ej, sosna.
Tak, widzę.
Ej, ten Yasuo blue robi.
Zostaw mi! Dzięki.
Ej, ten Lee.
Dawaj, to jest Nidal, dawaj, dawaj, dawaj.
Ona ucieknie, albo. Udyr.
Dobra.
Dobrze.
Ej, chodźmy na Dragona.
Okej.
No. Czemu nie? No ja bym teraz spuszczył.
Czekaj, ja to spuszuję.
I chodźcie na Dragona.
Mhm.
Ej, weź ty Zilean, no.
<laughs> Wiem.
<laughs> Stoi.
Parę tam mam.
<coughs>
Ej, mam brodę, czy to są włosy?
To jest to i to chyba, nie wiem.
To jest wszystko, to jest... Ej, patrzcie, jak się szybko bije tego dragona.
No bo ja tu jestem.
Fajny smite.
Ej, dobry smite, no.
No, zesmajtowałem, jak miał 600.
Macie blue przecież.
No ja chcę.
608 miał.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Tam idzie jeszcze ktoś, tam idzie Yasuo. Mówiłem, dawajcie go. Plecy.
No, nie dam rady go zabić.
Ej, co ty, stary? Ty jesteś trzeźwy?
<laughs>
Jeszcze w pułapkę wszedł.
Ja?
Nie wierzę.
Nie, ty.
No nawet nie patrzyłem na grę, wiesz, sorry. Dawajcie. Kapius będzie jumper.
No.
Lee Sin. Tam jest Lee Sin.
Ej, lol.
O kurde.
Kapius żyje.
O.
Ratuj! Dobrze! Zilean, teraz uciekaj, Zilean uciekaj.
To jest szok. Ej, dawajcie,
Umie tego.
Patrz, patrz, patrz.
dajwujmy ją.
Patrz, jak się z nią O!
Och, man nawet tu całego nie zużył, zanim to... <laughs> Ej, uwaga.
<clears throat> No nie?
Dawajcie ją.
Dwa razy. Dajwujecie ją? A, luzik. Surrender być.
Tristana dednie od pułapki! Tristana od pułapki wydedła!
No to healej. Aha, ty nie grasz nidelką.
<laughs> Healej, healej,
<laughs> To
<laughs>
tak, healej.
chwilaj.
Ej, czujesz, jakby to tak pułapka była?
Szok.
<laughs> I skoczył na to.
Nie, to bym na nią przedskoczył. No.
<coughs>
Ej, mi się wydaje, czy znowu Recall jest inny.
Na czym?
No, Recall.
No nie.
Na czym?
No nie.
Nie jest chyba normalne.
Bo myślałem, że na tym skinie o to ci chodziło.
Ach, coś ty.
No, wybacz, no tak. No, no, wiesz. No, no.
Stary, będę miał damage.
Damage?
Damage.
Paweł, i używaj tego ulta.
Idę po red.
Jak wtedy Tristana miała tyle HP, może się zultować.
Mhm.
Mam 300 dymecza.
Kapi, chcesz?
No chcę, chcę. Ty masz. Nie.
Dawaj, bij się z nim. Ja biegnę. Ojej, dobra, uciekaj.
Dawajcie.
Jezu, ja mam tylko 3 kile.
<clears throat> Ja mam 11.
Dobra, nie, dobra, nie, dobra, nie.
Oj.
Musiał.
O, prawie dedu. No tak mnie
Jezus
Jaki to ma...
korciło, no.
Maria!
Jaki damage? Uciekaj! Tristana robi pętę.
Dobra, fej.
Jak on...
Ona ci rzuci teraz jeszcze. Dedasz. Lol.
Nie,
Dawaj, dawaj!
Zabijesz.
nie. Zabierz go.
Żal!
On mnie w powietrzu
Zabiłeś!
<laughs> On mnie w powietrzu...
3 plusy.
Nie no.
Szok.
Pentafly. <laughs>
<laughs> Będę fej.
Się popłakałem aż.
Ej, no w powietrzu mnie ten zestunował gościu, no.
Ten cię? Zrobił ci ten.
Widziałem.
Co to miało być? Dajcie mi pentę.
Nie.
No.
Farma. Give me penta. Ale Tristana śmiesznie.
Ej, jeszcze nikt nie miał u nas kwadry.
Patrzcie, jak Tristana śmiesznie
No nie.
Nie.
biega.
Gdzie? No dum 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 dum
Tak jak ty.
No.
dum.
Ale ja miałem dwa razy triple.
No. Ale to dużo osób z nas. Ochman miał...
Ja też miałem trypla.
Tu wszyscy mieli chyba tripla.
Renektonem.
Nie.
Tak miałem.
Ale nie, Paweł nie miał.
Aha.
No bo ja supportem jestem.
Chodźcie.
No, prawie bym zabił.
O, no i fajnie.
Dziękujemy wam za oglądnięcie, jak zwykle.
Fajnie było.
Super.
<laughs> Tak.
Komentarze jeszcze na koniec powiedzcie swoje o meczu.
Świetnie!
Jaki był mecz?
Było bardzo fajnie.
Bardzo dobry support, taki Zilean, że fest.
Tak.
<laughs>
No i do zobaczenia.
<laughs> To